Kiedy nie spodziewasz się, że ktoś zacznie walić w twoje drzwi tuż po drugiej w nocy, ten dźwięk nie tylko cię budzi, on cię nokautuje. Nie byłam na imprezie. Nie prowadziłam szalonego glamour życia. Leżałam w łóżku w Krakowie, śniąc o projektach ogrodowych dla klientki, która chciała angielski bluszcz, ale mieszkała na podmokłych terenach. Moja szesnastoletnia córka, Milena, spała w pokoju na końcu korytarza. Słyszałam, jak mówiła dobranoc o dziesiątej. Widziałam jej zamknięte drzwi. To był wilgotny, spokojny, nudny czwartkowy wieczór. Taki, gdzie jedynym zagrożeniem jest awaria klimatyzacji. Więc kiedy zaczęło się łomotanie, ciężkie i natarczywe, moją pierwszą myślą nie były kłopoty. To było zmieszanie. Potem przyszły światła, czerwone i niebieskie, przemykające po moim wentylatorze sufitowym jak cichy alarm. Złapałam szlafrok i poszłam do drzwi, serce waliło mi rytm w żebrach. Sprawdziłam przez wizjer. Dwóch umundurowanych policjantów, ponure twarze, napięta postawa. Otworzyłam drzwi, zostawiając łańcuch. Mogę w czymś pomóc? Zapytałam. Czy jest pani Daniela Wiśniewska? Zapytał starszy policjant. Nie czekał na odpowiedź. Musimy z panią porozmawiać w sprawie wypadku z ucieczką z miejsca zdarzenia, w którym uczestniczył Ford Mustang Cabriolet z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, zarejestrowany na ten adres. Mój mózg się zatrzymał. Mustang. Mój Mustang. Wiśniowa perełka, którą restaurowałam przez pięć lat za dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Miał stać w garażu pod pokrowcem, czekając na weekend. Jest w garażu, powiedziałam głosem gęstym od snu. Mam kluczyki. Policjant pokręcił głową. Pojazd jest obecnie wbity w kamienną fontannę na rynku głównym. Świadkowie zidentyfikowali kierowcę uciekającego pieszo ze sceny. Uciekającego z mojego samochodu. Kto? Mamy zeznania, powiedział policjant. Jego oczy przesuwały się za mną w ciemny dom. Od świadków na miejscu zdarzenia. Zidentyfikowali kierowcę jako pani córkę, Milenę Wiśniewską. Świat się przechylił. Milena. Milena, która ma ataki paniki zamawiając pizzę. Milena, która tak bardzo nie znosi prowadzenia, że wciąż nie zdała egzaminu na prawo jazdy. To niemożliwe, powiedziałam. Ona śpi. Mamy zeznania świadków. Proszę pani. Powtórzył tym razem ostrzej. Od pani rodziców, Kazimierza i Zofii Wiśniewskich oraz pani siostry Laury. Byli na miejscu zdarzenia. Widzieli, jak uciekała. Moi rodzice, moja siostra.
O drugiej w nocy, identyfikując moje dziecko jako przestępcę. Zdrada uderzyła mnie zimniej niż nocne powietrze. Nie byli tylko świadkami, byli architektami. Zostaw komentarz i daj mi znać, skąd słuchasz i która jest u ciebie godzina. Chciałabym wiedzieć, kto jest częścią naszej społeczności. Policjanci wyszli o drugiej czterdzieści pięć. Nie wróciłam do snu. Poszłam korytarzem do pokoju Mileny i uchyliłam drzwi. Była zwinięta pod swoją obciążoną kołdrą, szkicownik węglowy spoczywał na jej piersi. Spała głębokim, ciężkim snem nastolatki, która spędziła noc rysując, nie popełniając przestępstw. Milena nienawidzi prowadzenia. Dwa razy oblała egzamin na prawo jazdy celowo, bo sama myśl o zranieniu kogoś samochodem ją przeraża. Pomysł, że ukradłaby zabytkowy kabriolet i pojechała na przejażdżkę po Starym Mieście, był tak absurdalny, że byłby śmieszny, gdyby nie to, że to moi rodzice podpisali zeznania świadków. Moje myśli przesunęły się z córki na siostrę. Laura. Wiedziałam dokładnie, gdzie była. Letni bal charytatywny w Pałacu Potockich. To rodzaj imprezy, gdzie szampan kosztuje więcej niż moja rata kredytu, a złe decyzje są tuszowane klauzulami poufności. Laura by tego nie przegapiła. Żyje dla kontentu. Przez dwadzieścia lat byłam niewidzialną ręką, która sprzątała brokat i potłuczone szkło, które Laura zostawiała za sobą. Kiedy dostała mandat za jazdę po pijanemu na studiach, to ja jechałam dwie godziny, żeby ją wykupić, żeby nazwisko ojca nie pojawiło się w aktach policyjnych. Kiedy przypadkowo wyszła z butiku z diamentową bransoletką, to ja wróciłam i za nią zapłaciłam, żeby uniknąć skandalu. Byłam architektką ich reputacji. Ona była gwiazdą. Ja byłam obsługą. Kiedyś pytałam siebie, dlaczego zostałam, dlaczego pozwalałam im używać mnie jak narzędzia. Ale prawda jest taka, że toksyczna lojalność nie dzieje się z dnia na dzień. To powolny wyciek. To pułapka normalizacji. Nie zdajesz sobie sprawy, że się dusisz, dopóki nie próbujesz wziąć głębokiego oddechu i nie odkrywasz, że w pokoju nie ma już powietrza. Moi rodzice nauczyli mnie wierzyć, że ochrona rodzinnego wizerunku to forma miłości. Nauczyli mnie, że moje milczenie to moja waluta. Danielo, bądź kochana i to napraw, jesteś silna. Przyjęłam etykietę silnej, bo to był jedyny komplement, jaki kiedykolwiek mi dali. Nie zdawałam sobie sprawy, że silna to tylko ich kod na wygodna. Ale tej nocy nie poprosili mnie tylko o posprzątanie bałaganu. Stworzyli go, używając mojej własności i mojego dziecka. Mustang nie był dla mnie tylko samochodem. To był kabriolet z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, który restaurowałam własnymi rękami przez pięć lat. To były moje noce i weekendy.
To była moja terapia. Dla mnie był symbolem wszystkiego, co zbudowałam dla siebie. Dla Laury był tylko rekwizytem, vintage czerwoną ozdobą, która będzie dobrze wyglądać na jej Instagramie przez dwadzieścia cztery godziny, zanim ją porzuci. Nie ukradła samochodu. Ukradła mój spokój. A potem próbowała za to zapłacić przyszłością mojej córki. Siedziałam w ciemnej kuchni. Szum lodówki był jedynym dźwiękiem w domu. Nie płakałam. Nie chodziłam w kółko. Czekałam na wschód słońca. Wiedziałam, że telefon zadzwoni punktualnie o ósmej rano. Moi rodzice nie zadzwonią, żeby przeprosić. Zadzwonią, żeby dać mi scenariusz. O ósmej telefon zadzwonił. To była moja matka, Zofia. Nie S M S, telefon. To oznaczało interesy. Odebrałam przy drugim dzwonku. Nie powiedziałam halo. Po prostu przyłożyłam telefon do ucha i czekałam. Danielo, powiedziała. Jej głos był rzeczowy, sprawny. To był jej głos do zamykania umów. Musimy załatwić tę sytuację, zanim wymknie się spod kontroli. Twój ojciec też jest na linii. Jesteśmy tutaj, powiedział mój ojciec Kazimierz. Jego ton był ciężki, władczy. Teraz słuchaj. Sprawdzaliśmy przepisy. Milena ma szesnaście lat, jest nieletnia. Jeśli weźmie zarzuty na siebie, akta są zapieczętowane. To klapsy po rękach. Może trochę prac społecznych znika, gdy skończy osiemnaście lat. Patrzyłam na ekspres do kawy, obserwując unoszącą się parę. Nie zapytali, czy z Mileną wszystko w porządku. Nie zapytali, czy ze mną wszystko w porządku. Przeszli od razu do strategii prawnej. A Laura? Zapytałam. Mój głos brzmiał spokojnie, prawie obojętnie. Co się stanie z Laurą? Laura ma kontrakty, Danielo, warknęła matka, jakbym była tępa. Ma współpracę z marką kostiumów kąpielowych, która startuje w przyszłym tygodniu. Jazda po pijanemu zabiłaby jej markę. Złamałaby klauzulę moralności. Mówimy o setkach tysięcy złotych potencjalnych strat. Więc, żebym dobrze zrozumiała, powiedziałam. Chcecie, żeby moja córka, która boi się prowadzenia, przyznała się do przestępstwa, którego nie popełniła, żeby Laura mogła sprzedawać bikini? Nie bądź dramatyczna, ostrzegł ojciec. Nie prosimy, żeby poszła do więzienia. Prosimy o rodzinne dostosowanie. Chronimy zasób, który jest wrażliwy. Kariera Laury jest wrażliwa. Milena jest odporna. Jest młoda. Może się odbić. Zasób. To było to. Laura była zasobem. Milena była obciążeniem. Nie chronili członka rodziny. Chronili inwestycje. Laura ma trzydzieści lat, powiedziałam. Prowadziła po pijanemu. Rozbiła samochód, który budowałam pięć lat, w zabytkową fontannę. A wy chcecie, żeby Milena wzięła to na siebie?
To kontrola szkód, powiedziała matka. Oczywiście zapłacimy za samochód, pokryjemy wszystkie grzywny, które dostanie Milena, ale potrzebujemy jednolitego frontu. Policja zadzwoni do ciebie dzisiaj. Musisz potwierdzić nasze zeznanie. Powiedz, że spałaś. Powiedz, że słyszałaś, jak samochód wyjeżdża. Powiedz, że znalazłaś brakujące kluczyki. Prosto. A jeśli nie? Wtedy wybierasz zniszczenie życia swojej siostry, powiedział ojciec. I nie licz na to, że sfinansujemy twoje projekty ogrodowe w przyszłym sezonie, jeśli nie potrafisz być graczem zespołowym. Rozłączyłam się. Nie trzasnęłam słuchawką. Po prostu nacisnęłam koniec. Potem mój telefon zabrzęczał powiadomieniem. To był Instagram. Laura opublikowała story. Był to czarny ekran z białym tekstem, mała czcionka wyśrodkowana. Złamana przez zdradę, na którą się obudziłam. Straszne, gdy ludzie, którym najbardziej ufasz, okazują się tymi, którzy cię ranią. Biorę przerwę na leczenie. Trauma rodzina czy uzdrawianie. Nie tylko się ukrywała, kręciła narrację. Zapobiegawczo malowała siebie jako ofiarę jakiegoś niejasnego, tragicznego wydarzenia. Niejasno opisywała własne przestępstwo. Patrzyłam na ekran i po raz pierwszy od czterdziestu lat mgła opadła. Nie byłam ich córką. Byłam ich naprawiaczką. A Milena dla nich nie była wnuczką. Była szkodą uboczną, jednorazowym pionkiem na szachownicy, którą myśleli, że posiadają. Myśleli, że to negocjacje. Myśleli, że mogą kupić moje milczenie finansowaniem przyszłego sezonu. Nie wiedzieli, że mam czarną skrzynkę. Położyłam telefon na granitowym blacie. Nie krzyczałam. Nie rzuciłam nim. Nawet nie płakałam. Czas płaczu się skończył. Płacz oznacza, że jesteś zraniona, a ja już nie byłam zraniona. Byłam efektywna. Weszłam do mojego domowego biura i zamknęłam drzwi. Powietrze tam było chłodne i pachniało papierem kreślarskim i drogim atramentem. To była moja domena. To tutaj zarządzałam milionowymi kontraktami na projekty ogrodowe i negocjowałam z radami miasta. Moja rodzina myślała, że jestem tylko ogrodniczką, której się poszczęściło. Zapomnieli, że architekt jest w nazwie stanowiska. Wiem, jak budować rzeczy i wiem, jak je rozmontowywać. Otworzyłam laptopa i wpisałam nazwisko w moich kontaktach. Jerzy Kowalczyk. Jerzy nie jest przyjacielem rodziny. Jest rekinem w garniturze za dwanaście tysięcy złotych.
Specjalizuje się w zarządzaniu reputacją i procesach o wysoką stawkę. To rodzaj prawnika, którego zatrudniasz, gdy chcesz spalić ziemię tak dokładnie, że nic tam już nigdy nie wyrośnie. Odebrał przy pierwszym dzwonku. Daniela, dawno się nie słyszeliśmy. Potrzebuję cię na retainerze, Jerzy, powiedziałam. Mój głos był płaski, nierozpoznawalny nawet dla mnie samej. Mam sytuację związaną z wypadkiem z ucieczką, fałszywymi zeznaniami policyjnymi i potencjalnym zniesławieniem. Przeciwne strony to Kazimierz, Zofia i Laura Wiśniewscy. Nastąpiła pauza na linii. Ciężka, brzemienna cisza, potem dźwięk pióra skrobiącego po papierze. Twoi rodzice i siostra? Tak. Patrzymy na ugodę czy zniszczenie? Patrzymy na całkowitą, bezwarunkową kapitulację, powiedziałam. Wrobili Milenę. Rozumiem, powiedział Jerzy. Jego ton przesunął się z profesjonalnej ciekawości na drapieżną koncentrację. Zwolnię popołudnie. Wyślij mi, co masz. Mam coś lepszego niż zeznanie, powiedziałam. Mam czarną skrzynkę. Moi rodzice i Laura popełniają fundamentalny błąd, gdy na mnie patrzą. Widzą moje rzeczy jako zabawki. Dla nich Mustang był tylko fajnym vintage rekwizytem na letnią przejażdżkę. Ale dla mnie był inwestycją namacalnym aktywem wartym dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych, a takiego aktywa nie zostawia się bez ochrony. Trzy lata temu, podczas ostatniego etapu restauracji, zainstalowałam pod deską rozdzielczą wysokiej jakości system telematyczny. To nie był tylko lokalizator G P S. To był pełny pakiet bezpieczeństwa zaprojektowany dla wartościowych pojazdów kolekcjonerskich. Zawierał detekcję uderzenia, historię lokalizacji i, co kluczowe, rejestrator dźwięku w kabinie, który włączał się automatycznie, gdy silnik pracował lub gdy wykryto uderzenie. Zalogowałam się do portalu bezpieczeństwa w chmurze. Moje ręce były stabilne. Wpisałam hasło. Panel załadował się. Było powiadomienie z drugiej siedemnastej. Wykryto poważne uderzenie. Kliknęłam na log. Był tam wysokiej jakości plik audio, czterdzieści pięć minut długi. Obejmował jazdę z imprezy w pałacu do miejsca wypadku. I piętnaście minut po uderzeniu. Widziałam małą falę dźwiękową na ekranie, szczyty i doliny dźwięku. Ten cyfrowy plik zawierał prawdę. Zawierał głos Laury. Zawierał przybycie moich rodziców. Zawierał spisek. Myśleli, że są w prywatnej bańce. Myśleli, że samochód to tylko maszyna. Nie wiedzieli, że maszyna słucha. Podłączyłam słuchawki. Zawiesiłam myszkę nad przyciskiem odtwarzania. Nie byłam już tylko matką chroniącą swoje dziecko. Byłam prokuratorem przygotowującym sprawę.
Nacisnęłam play. Plik audio zaczął się od ryku silnika. To był gardłowy, chrapliwy dźwięk, który kiedyś kochałam, ale teraz brzmiał tylko jak ładowana broń. Potem przyszła muzyka, ciężka basami i zniekształcona. I wreszcie głos Laury. Nie tylko prowadziła, ona występowała. Ludzie, patrzcie na to wnętrze! Krzyczała ponad wiatrem. Bełkotała. Vintage wszystko. Jesteśmy dosłownie głównymi bohaterami teraz. Obserwowałam znacznik czasu na ekranie. Dwie dwanaście. Głos Jerzego był płaski, gdy robił notatki. Transmitowała na żywo, powiedział. Nadawała własną jazdę po pijanemu. Potem przyszedł pisk. Opony ślizgające się po bruku, metal uderzający w kamień, dźwięk spiking przed zapadnięciem się w parę i ciszę. Przez moment słychać było tylko wściekłe szlochy Laury. Mój telefon. Gdzie jest mój telefon? Kroki się zbliżały. Moi rodzice przybyli. Spodziewałam się paniki. Zamiast tego mój ojciec zapytał spokojnie i zimno. Transmisja jest wyłączona? Laura jęczała o zniszczonym samochodzie. Moja matka warknęła. Popraw twarz. Potrzebujemy narracji. Ciebie tu nie było. Gdy Laura protestowała, mój ojciec przedstawił plan. Samochód został skradziony, a Milena, ten sam wzrost, szesnaście lat, weźmie winę na siebie. Akta nieletniej będą zapieczętowane. Umowy Laury będą bezpieczne. Ten moment rozbił wszelkie iluzje, które mi zostały. To nie był faworytyzm, to była użyteczność. Laura była złotym dzieckiem, bo odzwierciedlała ich próżność. Milena kozłem ofiarnym, bo nic ich nie kosztowało jej poświęcenie. To nie było osobiste, to było transakcyjne. I niewybaczalne. Jerzy zdjął okulary. To spisek w celu złożenia fałszywego zgłoszenia policyjnego, oszustwo ubezpieczeniowe, utrudnianie i przyczynianie się do demoralizacji nieletniego, powiedział. Nie są tylko złymi rodzicami, są przestępcami. Wiem, powiedziałam. Pomożemy im się przyznać. O jedenastej weszliśmy na komisariat. Moi rodzice siedzieli w poczekalni, jakby czekali na brunch. Laura pozowała jako straumatyzowana ofiara. W sali konferencyjnej powtórzyli swoje kłamstwo, że widzieli Milenę uciekającą z miejsca wypadku. Jerzy podłączył laptopa. Zanim złożycie te zeznania, składamy nowe dowody. Odtworzył nagranie. Laura chełpiąca się pijana na żywo, wypadek i moi rodzice spokojnie knujący, żeby wrobić Milenę, by chronić dochody Laury. W pokoju zapadła cisza. Detektyw Nowak wstał powoli. Skończyliśmy tutaj. Państwo Wiśniewscy, mają państwo prawo zachować milczenie.
Mój ojciec szepnął: niszczysz własną rodzinę dla samochodu. Nie martwiliście się o rodzinę, powiedziałam mu. Martwiliście się o markę, a ja ją właśnie zniszczyłam. Konsekwencje były natychmiastowe. Laura została oskarżona o jazdę po pijanemu, składanie fałszywych zeznań i ucieczkę z miejsca wypadku. Moi rodzice stanęli w obliczu zarzutów utrudniania i spisku. Transkrypcja audio stała się publicznym zapisem. Dziennikarze znaleźli ją w ciągu godzin. Laura straciła agencję, sponsorów, obserwujących i zaliczkę na dom nad morzem niemal natychmiast. Jerzy złożył pozew cywilny. Moi rodzice ugodzili się prywatnie. Zapłacili sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, odprawę za własny upadek. Sześć miesięcy później siedziałam w moim ogrodzie. Moi rodzice sprzedali swoją posiadłość i uciekli przed skandalem. Laura zniknęła w Warszawie, próbując zrestartować swoje życie pod nowym nazwiskiem. Nie rozmawiałam z żadnym z nich od czasu komisariatu. Milena malowała spokojnie w pobliżu, wreszcie wolna od bycia obsadzoną jako rodzinna ofiara. Cisza wokół nas była jak tlen, przestrzeń, która nigdy wcześniej nie istniała. Przez lata wierzyłam, że odcięcie mojej rodziny pozostawi pustkę. Zamiast tego stworzyło miejsce na spokój. Przestałam próbować naprawiać rzeczy, które nigdy nie były moje do naprawienia. Zbudowałam coś nowego. Życie, granice, fortecę. A w środku byłyśmy bezpieczne. Sprzedałam Mustanga na złom. Nie potrzebowałam go z powrotem. Nie musiałam już niczego udowadniać. Przerwanie cyklu nie jest głośne. Brzmi jak pędzel na płótnie. Brzmi jak głęboki oddech. Brzmi jak wolność. Jeśli kiedykolwiek wybrałeś spokój zamiast rodziny, podziel się swoją historią poniżej. A jeśli wierzysz w przerwanie cyklu, zasubskrybuj.